Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany Marszałek Daniel, a to jest kolejny odcinek z Megakampanii. Jak dobrze pamiętacie, w poprzednim odcineczku zrobiliśmy sobie unię personalną z Meirą. Ta nam oczywiście się udała, mamy tutaj właśnie, sami widzicie, tutaj unię. Ona jest teraz naszym wasalem, my tutaj rządzimy dwoma krajami, nasz potężny tutaj kniaź, oczywiście, Roman I Rurikov, rządzi sobie tutaj teraz no, tym państewkiem. I co będziemy robić w dzisiejszym odcineczku, moi towarzysze? No, w dzisiejszym odcineczku oczywiście postanowiłem, iż no, zaatakujemy sobie tutaj Gruzję, no bo jak sami widzicie, w sumie to oni tutaj nie mają zbyt wielkiej armii. <clears throat> Wybaczcie, oczywiście, jakbym czasem tam odchrząknął troszkę, no niestety tutaj grypa mnie strasznie już dobiera od jakiegoś czasu i niestety nie wiem, jak się jej wyzbyć. Próbuję, ale słuchajcie, to jest bardzo ciężkie, moi towarzysze. No, prześlijmy sobie tutaj tę armię. Casus Belli tutaj widzę mamy. I właśnie, jeżeli sobie prześlemy tutaj Casus Belli. O, widzę, czy chyba tutaj powstał protestantyzm, prawda? Dokładnie, więc już moglibyśmy teoretycznie, a nie, tutaj my chyba nawet nie możemy. Ponieważ jesteśmy jakby takim jednym z odłamów. Więc w sumie... Co to jest tutaj w ogóle? Jedność społeczna. Okej, tolerancja dla heretyków, ale siła misjonarzy. Dla heretyków już jest, widzę, nawet dobrze. Więc wiecie co, może chociaż... Czy my aż tak bardzo tego potrzebujemy? 1,5%, 2,3, tutaj 4,1. No dobra, może na razie sobie to zostawimy póki co. Niech ono to sobie będzie po prostu to leciało, ale później możemy sobie to na pewno zrobić. No dobrze, skoro już tutaj widzę, udało nam się podesłać nasze armię, więc weźmiemy tutaj, wyegzekwujemy nasze casus belli i idziemy oczywiście sobie tutaj na... No, na ten kraj sobie idziemy, no bo co? Nie będziemy chyba przedłużać tego wszystkiego. On i tak ma problemy z buntownikami, więc tam jest tym bardziej na rękę. Weźmiemy sobie może tutaj, <clears throat> odznaczymy jeden z celów. Przy okazji też tutaj konwertując naszą kolejną prowincję na kolejną religię. Dobrze, tutaj podejdziemy na tutaj główną stolicę tego państewka. Pójdziemy na Saraj. Nie widzę, czy mi się wydaje, czy oni też mają wojnę z... Nie, nie mają wojny tutaj z Rajstanem, czy jakoś tak. Więc nie wiem, czemu to się pokazuje. Bardzo dziwne. A widzę, że tutaj w ogóle są dwa forty. Idealnie, można by nawet rzec. Miejmy nadzieję, że nasz wasal niszczy tam.
Oczywiście to wszystko. No dobra, wyślemy tutaj ludzi i pomoc. Jedyna dobra informacja jest taka, iż no tutaj buntownicy chociaż, którzy próbowali przyjąć tron, zniszczyli armię gruzińską, więc to bardzo dobrze. Możemy teraz wysłać tą armię, <clears throat> żeby ona czym prędzej pędziła sobie tutaj do Mejry i tutaj niszczyła ten buncik. Szybko, niech tu się uda. O, idealnie. Uda nam się. Zniszczymy ten bunt. Wszystko idzie po naszej myśli. Da, tutaj weźmiemy to. Tutaj możemy sobie ostrzelać ten forcik. Tutaj zniszczymy jedną z armii. To jest chyba nawet fort. Nie, tu nie ma forciku, ale to i tak. Dobrze. I tutaj takie coś. Weźmiemy sobie kolejną technologię dyplomatyczną. A żebyśmy mieli na później. Znaczy nie żebyśmy mieli na później, tylko ogólnie żebyśmy mieli. Jednak przydałoby się mieć tę technologię dobrą, mieć utrzymaną, bo to później będzie nam korupcja rosła, a my nie chcemy, żeby nam rosła korupcja. O właśnie, tutaj sobie weźmiemy forcik, ostrzelamy. Dobrze, i teraz możemy sobie podesłać chyba na... Może nie na stolicę, ale te ogólnie wioski przybrzeżne. Przy stolicy. Okej, tutaj widzę, wszystko ładnie się oblega. Teraz na Tarki? Chyba Tarki. To jest chyba tak. To chyba się tak wymawia właśnie. Czekajmy, aż skończy się to oblegać. Tutaj możemy wziąć w sumie to. No, skończyło się to oblegać, więc idziemy na ostatnie ich dwie prowincje. Na ich stolicę i na jakąś inną prowincję. Czy może tu zdobędziemy coś? O, super, 4000 manpowera idealnie, można by rzec nawet. No jak myślę, że my to zdobędziemy, to już będzie po sprawie. Widzę, że w ogóle tu sunniccy tutaj buntownicy się pojawili. No, ciekawie. Ciekawie, ciekawie. Właśnie, przecież my też możemy tutaj teraz nawracać. Jak to w ogóle wygląda, jeżeli chodzi o religię tutaj? <clears throat> Mieliśmy tutaj prowincję za złotem, pamiętam. Była ta prowincja właśnie. I my tutaj mamy to w 70 prawie procentach tutaj nawrócone. Bardzo dobrze. Czy jak mamy tutaj duchowieństwo, to czy możemy tutaj... Możemy dać donate'a, ale on by nam przewyższał aktualnie. Weźmy sobie może War Tax aktualnie. Od doktryny.
No niech to szlag, no niestety chyba będziemy musieli... Nie, nie, nie. Nasz kraj musi zachować swoje stare zwyczaje, niezależnie co mielibyśmy przez to stracić. On musi je zachować. Więc co zrobimy na początek? Na początek sobie zaanektujemy jednego z sojuszników Gruzji. Dokładnie, posiadamy Krym w swoich rękach. Teraz czekamy na dyplomatę i wysyłamy kolejnego dyplomatę. Tym razem, no żeby po prostu wysłał żądanie co do terenów gruzińskich. Bo kto by tutaj dołączył? No nikt. Tak jak się spodziewałem. No dobrze, myślę, że takie tutaj prowincje by mnie zadowoliły. Więc wysłamy żądania. Idealnie. Więc słuchajcie, gdyby nie to, że tutaj Reichstan czy jakoś tak, no ma te tutaj tereny i gdyby nie to, że Bułgaria też tutaj ma te tereny, to by to wszystko pięknie wyglądało. Piękny byśmy mieli tutaj ładny napis. No Mejry nie liczę, bo ją zintegrujemy w ciągu 50 lat, tak czy siak. Więc to na spokojnie w 1588. To słuchajcie, nie będzie długo, wbrew pozorom. Nie będzie długo. Oni i tak tutaj przestaną być źli na nas niedługo. Więc słuchajcie, wszystko w swoim czasie. Podeślemy tutaj ludzi, żeby tutaj niszczyli bunty. Tutaj sobie podeślemy również kolejną armikę, żeby niszczyła ona sobie tych buntowników, którzy tutaj są. No i co? Tutaj sobie weźmiemy tą armię, żeby tutaj, nie wiem, nie traciła manpowera czy coś. Cokolwiek. No teraz trzeba będzie oczywiście wszystko skorować. To będzie potężny wydatek tutaj administracyjny. No ale cóż. No poczekajmy tą chwilę. Dobrze. Tutaj Austria chce od nas przemarsz, bo walczy z Norwegią. Dobrze, damy im tutaj przemarsz. Czemu w ogóle tak dużo tracimy? Może zwolnimy sobie jednego z doradców. Bo tutaj sobie w międzyczasie trzech doradców zatrudniłem, jak sami widzicie. I nadal tracimy, a czemu tak jest? No co my tak tyle wydajemy na armię? My tyle wydajemy? Mamy tak, nie wiem, wysoki tutaj. Nie wiem, nie wiem. Może zwolnimy tego dyplomatę? Też wtedy będzie tutaj jakoś sensownie, jeżeli chodzi o budżet nasz. Ja widzę, że nie ma tak łatwo. Tutaj kolejni buntownicy się zrobili.
Irlandia już nie jest dla nas odpowiednim rywalem, czy my dla Irlandii? To jest pytanie. To jest godne pytanie. Dobrze, wiecie co? Może ja tutaj wyślę sobie armijkę właśnie i z połączonymi naszymi siłami ściśniemy sobie partykularystów. Połączymy sobie te dwie armie. Na początek ściśniemy te 30 tysięcy, żeby sobie nie myślało, że mogą się tak buntować tak o. I teraz pójdziemy sobie na regularną armię, a do tego jeszcze szlachta oczywiście się buntuje, bo czemu by nie. No ja rozumiem, że tu trzeba tutaj, wiecie, wznowić coś w ogóle. No ale 7 tysięcy to bez przesady. Super, przemysł musi dominować teraz. Mieliśmy potężne zasoby gotówki, a teraz co? No właśnie. Ile to jest procent? No, widzę, że tutaj prowincja została nawrócona. Musimy odwołać tutaj <clears throat> jednego z tutaj naszych, Jezu, misjonarzy. Zaraz, braknie mi ciągle słowa. Zobaczcie, tutaj mamy teraz lokalny poziom niepokojów minus 6. Akceptowalna kultura tu jest. Prawosławne bunty, znaczy nie prawosławne, tylko tutaj judaistyczne bunty raczej nie powinny się mieć miejsca aktualnie. Więc zobaczcie, tutaj idealny przychód 4. Ja bym jeszcze go zboostował, słuchajcie. Ja bym zboostował, to by było na 5. I to jest idealny przychód. A zobaczcie, to jest dopiero początek. Zobaczcie, ile tych Żydów tu jeszcze jest. Strasznie dużo. Oni się tu straszliwie panoszą. A ja nie mogę zdzierżyć tego właśnie. Nie mogę tego zdzierżyć. Na początek zniszczymy sobie tutaj oczywiście szlachtę, później jakiś buncik austriański, czy jakoś tak. Rozdzielimy sobie armię, żeby tutaj nie ponosiły zbędnych kosztów. Czy my tutaj coś mamy oblężone, że my nie możemy skorować tej jednej prowincji? To co? A, misjonarz prowadzi działalność, ok. Wszystko rozumiem w tym wypadku. Utraciliśmy jeszcze jedną prowincję, ale to nic, bo teraz sobie skorowaliśmy inne prowincje. Co na przykład, ja nie będę na razie atakował, ja sobie poczekam, aż tamte prowincje się skorują. Ja nie chciałbym mieć tej sytuacji, że później będę miał 30 tysięcy buntów i nie będę wiedział, co zrobić. Nasz król będzie rozsądny i on poczeka. On jest płodny i jest po prostu taki pokojowo nastawiony, jest sprawiedliwy. Po prostu on będzie chciał poczekać, aż oni się dostosują, aż będą się tutaj dobrze czuć. Jak się tutaj dostosują i w ogóle, no to oczywiście nie będą się buntować. To jest wiadome. No super, kolejne bunty. Prowincje narodowe już mamy, ale gdzie są te inne bunty? Tutaj są te inne bunty, więc wysyłam tutaj jedną z naszych armii.
Tutaj jedna armia została pociśnięta, bardzo dobrze. No i sami widzicie, tutaj ryzyko buntu zaczyna powoli spadać. O, tutaj jest, co widzicie, 500 lat, to w ogóle nie ma o czym mówić. Dobrze. Dobrze, jedna armia tutaj właśnie idzie podbić sobie. Przychód na poziomie plus 9, więc możemy sobie przywrócić tego jednego dyplomatę. Znaczy nie dyplomatę, tylko ogólnie tutaj możemy sobie przywrócić jednego naszego doradcę do dyplomatycznych punkcików. Ile teraz jest? Minus 3? A to jest dziwne. A to chyba przez to, że właśnie miał bitwę, to rozumiem. To wszystko jasne. Już jest plus 4, więc bardzo fajnie. Siła podatków lokalna, o, zwiększymy sobie. Idzie na plus 7, więc teraz może nawet sobie zwiększymy tutaj do plus 3. Tylko nie możemy właśnie, widzę. Więc może morale armii. Czemu nie? <clears throat> Zawsze takie coś jest fajne według mnie. Kogo moglibyśmy sobie tutaj na przykład Institute Spirit plus 25%. O, idealnie, autorytet kościelny. Znów zyskaliśmy. I co my tu zrobimy teraz? Ja właśnie, jak ten Institute Spirit ogólnie tutaj wygląda? Pokażcie mi. Tutaj kolonializm. No tutaj już widzę, że ładnie został przyjęty. Gdzie on w ogóle powstał? On powstał w Ludce, czyli gdzie? I tutaj widzę, Włochy zaczęły pierwszy kolonializm. No powiem wam, że troszkę mi się to nie podoba, ponieważ no Włochy to mogą być akurat potężnym przeciwnikiem, któremu będzie ciężko sprostać. Ale myślę, że my to jakoś naprawimy. Tak, my to jakoś zrobimy sobie. Co my tutaj mamy tutaj do zrobienia? No tutaj jest minus 5 technologii. Może sobie poprosimy jakieś punkciki, na przykład militarne punkciki. O właśnie. Nie, tutaj już chyba nie można, ale już będziemy mieli technologię chociaż. Będziemy mieli muszkieterów wschodnich, ale ofensywnych. Nasza armia będzie tylko i wyłącznie ofensywna. Tutaj ciągle prowadzi działalność nasz jeden z misjonarzy. I co, i co, i co? Tutaj weźmiemy sobie na przykład, żeby były mniejsze bunty. A jak tam właśnie w Bułgarii? No widzę, że niestety tutaj Włochy, w ogóle Włochy, one by chciały dołączyć do Bułgarii. Przecież one kiedyś walczyły z Bułgarią, a teraz co się w ogóle porobiło? Słuchajcie, co to się porobiło? Gdzie oni mają stolicę? Oni tu mają stolicę? W Almancji, czyli tutaj już nie mają niczego, prawda? Nie mają jeszcze w Lenzburgu.
A jak cesarstwo tak z ciekawości się trzyma? No, trzy reformy są. Tutaj by cesarz miał no potężny podatek, bo to właśnie plus 20. No tutaj reputacja też. Tutaj by było również... No tutaj by nie było tych wojen wszystkich. Znieść monarchię elekcyjną. O, słuchajcie, no jakby to był... Jak tutaj by cesarz dał takie coś. Aha. No, jakby cesarz takie coś zyskał, to naprawdę. Cofnij przywileje. Dobrze, dobrze. No i tutaj jest oczywiście Renowo Imperium, czyli zjednocz odrębne państwa w jeden naród. No to było oczywiste. Oj, słuchajcie, my tu mamy... Widzę, tutaj mamy właśnie taki malutki problem, bo my mamy mało pieniążków. A jak my musimy to naprawić? No oczywiście musimy kogoś zwolnić. Myślę, że możemy zwolnić tego pana od... Myślę, że rozumiecie, od wojska, ponieważ my już mieliśmy tutaj technologię idealną, więc myślę, że to łatwo by poszło. I kogo byśmy tu chcieli na rywala? Mameluków, czy tutaj Reichstan, czy jakoś tak? No i właśnie, to jest dobre pytanie, bo jakbyśmy z nimi mieli jakieś dobre relacje, no to może by coś tutaj... No, ale widzę, że my też nie mamy aż takich złych tutaj relacji z Mamelukami, ponieważ oni też bardzo nie lubią Reichsstanu. Nie wiem, czy ja to dobrze mówię, to strasznie dziwna nazwa jest jakaś, słuchajcie. Strasznie dziwna. Ja mógłbym to wypowiedzieć wojnę? Mógłbym wypowiedzieć wojnę. To jest idealny moment, słuchajcie. Wypowiemy pod koniec naszego odcineczka wojenkę jedną. No tak, po prostu, żeby docisnąć i po prostu ogólnie zdobyć jakieś fajne terytoria. Ogólnie sobie wszystkie zjednoczyć. Tutaj zaczniemy sobie korować. W ogóle mam 500 punktów już. Strasznie szybko według mnie to się zregenerowało. Więc co, wchodzimy tutaj, tutaj i tutaj na stolicę. Potrójny atak. Tutaj oblegamy. Tutaj oblegamy. Tutaj pomagamy naszemu sojusznikowi. Rozwój drukarstwa. No i pięknie. O, słuchajcie, to się u nas zrobiło. Jesteśmy normalnie tutaj centrum. No, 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 drukarstwo, pęd renesansowy. Aha. Dobra. Teraz gdy rzemiosło drukarstwo okrzepło, rozprzestrzeniło się po całej Europie. Z USA po kontynencie zaczęły krążyć setki tysięcy publikacji na wszelkie tematy.
No zobaczcie, jak fajnie. Wyżnij centrum druku. Ja może zobaczę to sobie, bo to fajnie wygląda. Naprawdę, jak się czyta taki event, to się po prostu serduszko cieszy. No i proszę tutaj. W ogóle to jest bardzo ciekawe, bo to nawet nie jest tutaj nawet centrum żadne. Przynajmniej mi to nie przypomina żadnego takiego centrum. Bo to nie, nawet nie ma papieru, tak szczerze, więc taka moja uwaga mała. No, spróbujemy tutaj zboostować sobie maksymalnie tą prowincję, jak będziemy mogli. Gdzie tu mamy bunciki? Tutaj jakiś buncik malutki. Więc możemy szczerze podesłać tą naszą jedną armijkę. Tutaj autosave się robił. Okej. Czemu nie możemy tak normalnie pójść? To głupota. No dobra, oni tutaj i tak stoją na forcie, to tam nie ma problemu. No teraz sobie weźmiemy pisika szybkiego tutaj. Oczywiście nikt nadal nie chce tutaj, widzę, nam zrobić koalicji. Bardzo dobrze. No i wysyłamy po raz kolejny naszych ludzi. Klarujemy sobie prowincję. Akurat na to nas stać. I tutaj czekamy na kolejne punkciki, żebyśmy mogli sobie po prostu rozprzestrzenić kolonializm. Ale wiecie co, ja myślę, że ja sobie to rozprzestrzenię poza odcineczkiem, bo to tam kilka punkcików. No, myślę, że to mnie nie zbawi i was chyba też. Tak otoczek sobie przewinę. A jak na razie dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. No i zapraszam do oczywiście najnowszej serii z Prototype, której nie widzieliście. Była w poprzedni wtorek, albo w ten wtorek. Jakoś tak. Bardzo was zapraszam do oglądania. Bardzo fajna seria z napisami. A jak nie ma napisów, to możecie sami pomóc zrobić napisy. No, ogólnie bardzo polecam. No i co? Zapraszam do następnego odcinka i na razie cześć!